To co? Zaczynamy.
Dzień dobry wszystkim.
Po dwóch miesiącach.
<laughs> Or dobry wieczór, za-, zależy kiedy słuchacie.
Słuchajcie, film był zrobiony kiedyś tam w maju jeszcze, jak COVID tutaj był, ale okazało się, że po prostu nie mieliśmy czasu, także film był nagrany, zrobiony, a teraz po prostu pogadamy sobie z wami. Nie wiem, czy to wyjdzie dobrze, czy nie, a dajcie znać, a jak nie, no to troszeczkę informacji. Także chcemy poruszyć temat opieki zdrowia w Kanadzie i jak opieka zdrowia wygląda. A tak naprawdę to teraz ja jadę z pracy po Dorotkę do centrum, także zobaczycie troszeczkę Calgary i różne drogi, ale tak naprawdę to chcemy tylko i wyłącznie rozmawiać o, o służbie zdrowia w Kanadzie.
W służbie zdrowia w Kanadzie. Właściwie w Albercie, prawda?
No w Albercie, bo tak naprawdę to my wiemy, jak jest w Albercie.
Tak.
Wiemy tylko, te, możemy wam powiedzieć tak, że służba zdrowia w Kanadzie jest uniwersalna, także każdy, który tutaj ma status w Kanadzie, to znaczy permanent resident albo jest oby, obywatel Kanady, ma prawo do służby zdrowia.
Każdy mieszkaniec, obywatel Kanady.
I jeżeli mówimy teraz o służbie zdrowia, to i uniwersalna, co to, co to naprawdę w Kanadzie jest, to jest to, że rząd kanadyjski tak jakby z swojego budżetu daje każdej prowincji pieniądze, ale już każda prowincja budżetuje i rządzi się sama z tymi pieniędzmi, jeśli chodzi o, um, o
Prowincja rządzi się sama. O służbę zdrowia. Dlatego będziemy mówić szczególnie o Albercie, bo w Albercie mieszkamy, a tak naprawdę to jak jest w innych prowincjach, jak one się rządzą, nie wiemy. Prawdopodobnie rządzą się podobnie jak w Albercie, więc ta służba zdrowia wygląda bardzo podobnie, ale tak naprawdę w detalach nie wiemy, bo na szczęście nie mieliśmy okazji tego doświadczyć w innych prowincjach.
w innych prowincjach, bo tutaj już żeśmy mieli nieraz okazję i doświadczenia.
To, tak, to mieliśmy. Tak.
No, a gdzie, gdzie lecimy z tym teraz?
Czyli co, co to znaczy służba zdrowia?
Służba zdrowia w Kanadzie, która jest
Co ona obejmuje? Bo to nie jest prywatne, tak jak Gerard powiedział, tylko tak jakby rząd, nie tak jakby, tylko rząd daje budżet na to, więc nie ma tu prywatnej służby zdrowia. A co służba zdrowia obejmuje? Obejmuje wizytę u lekarza lub w szpitalu, albo na pogotowiu, albo u specjalisty i obejmuje też badania laboratoryjne, czego nie obejmuje na przykład
dentystę,
fizjoterapeutę, okulistę i medycynę naturalną.
masaże.
Znaczy tego nie obejmuje e, służba zdrowia. No i jak znaleźć się, jak znaleźć lekarza w Albercie?
No właśnie, bo jest ich dość sporo. E, przynajmniej w Calgary, w Albercie to wiemy, że są tak jakby, są prywatne kliniki lekarzy um, i też są przychodnie, gdzie e, lekarze pracują, ale każdy z tych lekarzy nie jest tak jakby twoim lekarzem, tylko
Tylko po prostu jak jesteś chory, czy masz jakiś problem, to idziesz do przychodni i który lekarz cię przyjmie, to cię przyjmie. Jakby trzeba było wrócić tam na przykład, nie zawsze będzie ten sam lekarz, znowu będzie moment, gdzie możesz mieć innego lekarza w tej samej przychodni. Po prostu, tak.
tak. Twoja, twoja kartoteka będzie otwarta w tej przychodni, ale to nie znaczy, że e,
Że przynależysz do jakiegoś lekarza, że zawsze będziesz widzieć tego samego lekarza.
lekarz. No.
Może być tak, że za każdym razem zobaczysz innego lekarza. To tak jest w przychodniach.
A no i na przykład na początku, jak myśmy z Dorotką e, potrzebowali iść do lekarza, to tam, gdzie żeśmy mieszkali, była przychodnia i tam po prostu się wchodziło, zapisałeś się, pokazałeś tak zwany swój Alberta Healthcare. To jest taki numerek, który pokazuje, no identyfikacyjny, ale on pokazuje, że ty jesteś w tej prowincji opłacony i masz prawo do właśnie do tej służby zdrowia.
Identyfikacyjny.
I myśmy chodzili do takiej przychodni i na przykład tam pracowało czterech lekarzy. Ty sobie robisz, e, wchodzisz, zapisujesz się na listę i później siadasz i, i czekasz.
I czekasz.
Czasami to jest pół godziny, czasami to są dwie i pół godziny. Um, dlatego te przychodnie, ci ludzie, którzy po prostu nie mieli okazji zapisać się do prywatnej kliniki lekarskiej, gdzie lekarz ma swoich pacjentów tylko, um, no to chodzą właśnie do takich um, przychodni.
Przychodni. Czasami jest tam bardzo dużo ludzi i czasami się czeka trzy godziny, nawet więcej czasami.
Ja.
To, to zależy. Także no, może nie jest to najlepsze, do, najlepsze doświadczenie, jak się źle czujesz i musisz czekać tyle godzin.
Tym bardziej, bo w tej poczekalni siedzi pełno innych jeszcze chorych osób i, i to jest troszeczkę do
Tak. No. Czyli tak, czyli lepiej mieć swojego lekarza w jego klinice i tak jakby być jego pacjentem i zawsze umawiać się z tym samym lekarzem.
swojego lekarza.
On ma twoją kartotekę, wie całą twoją historię od początku do dnia dzisiejszego i po prostu człowiek ma tą, no po prostu no tak znasz się z tym lekarzem, że on wie o tobie, ufasz mu i, i, i myślę, że to jest o wiele lepsze doświadczenie niż w takich właśnie przychodniach.
Ja. Ufasz mu po prostu. Ja. Ja. No a przykład taki, że my jesteśmy z naszym lekarzem teraz już ponad jedenaście lat.
Tak.
Także on po prostu nas zna, my jego znamy i po prostu jak on widzi, że my wchodzimy, to
No to mniej więcej chyba pamięta, czego się spodziew- spodziewać i tak dalej.
On raz, że pamięta, no,
Nie? A, czyli a jak, jakie serwisy nie są pokryte u lekarza, bo nie wszystkie serwisy są pokryte przez e, służbę zdrowia.
a właśnie. To znaczy, wizyta u lekarza jest pokryta, e, to znaczy zrobić sobie appointment, zobaczyć się z nim e, i wytłumaczyć, o co chodzi, i on wtedy tam wypisze ci receptę na coś, albo ci powie, że potrzebujesz iść do fizjoterapeuty, albo potrzebujesz e, tam dwa, trzy dni wolnego od pracy, czy cokolwiek.
Receptę na przykład. Na,
A, ale są serwisy, e, które nie są.
które nie są pokryte przez tak, służbę zdrowia.
Na przykład,
Na przykład listy do pracodawcy, na przykład badania różne i testy, które są na życzenie pracodawcy zrobione. Na przykład to takie rzeczy. Na przykład jak ktoś jest chory i pra- pracodawca potrzebuje zaświadczenie zdrowotne, że nie możesz przyjść do pracy przez dwa dni, to nie jest też pokryte. Na przykład takie zaświadczenie kosztuje w niektórych klinikach dwadzieścia pięć dolarów.
no nie, nie, nie wiemy koszty, bo każda klinika sobie ustawia swoje, swoje koszty.
Swoje koszty, tak, dokładnie. No, ale też na przykład jak ktoś zamówi sobie wizytę u lekarza i na nią nie pojawi się, nie przyjdzie, to też kliniki takie mogą e, wystawić rachunek.
Wystawić ci rachunek za to, że nie przyszłeś, bo po prostu lekarz, bo lekarz, nie wiem, jak lekarze mają tutaj płacone, oni mają chyba płacone za każdą wizytę pacjenta, no to jeżeli ty zrobiłeś z nim appointment, a później skancelowałeś ten appointment, no to on tak jakby nie może prowincji wystawić rachunku, że on ciebie widział.
Tak. Ciebie widział. To znaczy, jak skancelowałeś appointment, zrezygnowałeś z appointmentu i dałeś e, dwa dni tak jakby zawiadomienia, to oni jeszcze mogą w twój, w ten czas wrzucić jakąś inną osobę.
No a tam,
Także wtedy jest okej. Ale na przykład jeżeli się nie pojawiłeś na appointment swój, na swoją wizytę, no to wtedy charge'ują, e, wystawiają rachunek. Czasami na siedemdziesiąt pięć dolarów, słyszałam też o sto dwudziestu dolarach, co jest, co jest sporo pieniędzy. Co jest sporo pieniędzy.
no jest.
No a jak się dostać na przykład do specjalisty, jeżeli potrzebujesz specjalisty? To nie jest tak, że dzwonisz do specjalisty, do jego biura, do jego kliniki i mówisz, ja potrzebuję się z tobą spotkać.
Bo na przykład mnie kolana bolą i rentgen pokazał coś tam, coś tam, czy M R I pokazało coś tam, coś tam i ja ciebie muszę widzieć.
Dokładnie.
Musisz mieć skierowanie od swojego lekarza, także żeby się dostać tu do specjalisty, to musisz być skierowany przez twojego lekarza. A zanim e, specjalista cię zobaczy, to twój lekarz musi cię skierować na jakie tam badania, które ten specjalista by potrzebuje, bo inaczej to po prostu nie zobaczą cię.
Wszystkie badania potrzebuje. No.
No i w tym jest właśnie problem w tej całej uniwersalnej służbie zdrowia tu w Kanadzie, że żeby się dostać do takiego specjalisty, to są miesiące lub czasami ponad rok czekania. I to nie jest żart, naprawdę. Ludzie tutaj, niektórzy, którzy czekają na wymianę kolana, czy naprawę kolana, czy wymianę biodra, czy rzeczy takie, które po prostu nie są, nie spowodują twojej nagłej śmierci, to normalnie oni są ludzie, którzy po prostu czekają miesiącami do roku czasu.
Śmierć.
Są ludzie, którzy czasami czekają z jednym problemem i przez to, że kuśtykają na, na jedną stronę <laughs> ciała, to zaczynają mieć <laughs> problem z, dru- z drugą stroną.
Problemy z drugą stroną ciała, nim zobaczą specjalistę.
No.
Czyli, czyli dokładnie.
Są plusy i minusy do tego całego uniwersalnego opieki zdrowia. Bo na przykład rzeczy, które, tak jak mówiliśmy, nie są pokryte, tak jak dentysta, fizjoterapia, czy te, to są pokrywane przez, przez ubezpieczenia prywatne.
Fizjoterapia, masaż. Mhm.
Także większość ludzi, którzy tutaj pracuje, to pracodawca też daje im ubezpieczenia na różne takie serwisy. Także jeżeli nasz lekarz wyśle nas na przykład na fizjoterapię, bo coś nam dolega, to tak, idziemy do tego zakładu, gdzie robią, co mają zrobić. Oni ci wystawiają rachunek, a ten rachunek my bierzemy, wysyłamy do, do firmy ubezpieczenia i oni po prostu przeważnie sto procent pokrywają.
No do tego tak.
Czasami są też takie plany, które pokrywają tylko do osiemdziesięciu procent czy pięćdziesiąt procent, czy są, każdy pracodawca ma inne, inne plany, także po prostu wiele ludzi, którzy jak dostają pracę, to nie dość, że się pytają lub negocjują, ile będą mieli
Tak, dokładnie. Inny plan zarobków,
zarobków, ale też dowiadują się, jakie to się nazywają benefits, jakie są benefits.
jakie będą benefity mieć i, i, i szczególnie o służbę zdrowia właśnie, jakie, jeżeli chodzi o zdrowie, bo są, tak jak Gerard powiedział, różne plany. Te plany też pokrywają leki,
Ja. Te plany też pokrywają leki, bo leki nie są tutaj darmowe.
bo dokładnie, leki nie są darmowe, nie są pokryte przez państwo, za leki trzeba płacić, więc ci, co pracują i mają właśnie te benefity od pracodawcy, to te benefity zazwyczaj pokrywają właśnie dentysta, różne usługi zdrowotne, a także leki.
No i powiedzmy coś o lekach. No oczywiście receptę dostajesz od swojego lekarza, jak jesteś na wizycie. Co tam ci potrzeba, to on zadecyduje, ci wypisze.
Ja, do apteki nie można wejść i powiedzieć, no potrzebuję to i to, bo lekarz mi kazał, tylko lekarz musi wypisać receptę, z tą receptą się idzie do apteki um, i po prostu po, podajemy na przykład, tak jak w naszym wypadku, my podajemy im nasze, nasze konto przez,
Przez pracodawcę do tego, do tej firmy ubezpieczeniowej i praktycznie nie płacimy, tylko to już wszystko komputerowo jest zrobione.
przez pracodawcę i oni wtedy wiedzą, że to już jest ja, że po prostu oni wiedzą, że możemy im wydać to, bo recepta jest i nie będą za to płacić, dlatego, bo są pokryci przez, przez właśnie tą, te ubezpieczenie.
Dokładnie. Przez, przez tą, przez to ubezpieczenie.
No.
I właśnie chyba na tym filmie w tej chwili jedziemy <laughs> do apteki.
Jedziemy do apteki, a, a apteki na przykład, co jest fajne tutaj, to apteki są prawie w każdym sklepie spożywczym. No my bardzo często jeździmy do Costco, tak jak tutaj, o, to jest nasz ulubiony sklep Costco, to jest taki hurt, hurt, hurtowy, ale tam mają bardzo dobre ceny, nie mają żadnych problemów z oddawaniem produktów i tam jest też apteka, także my lubimy tam do tej apteki jeździć i robić swoje zakupy, zamówienie, ale też i nasze zakupy i tutaj też stacja benzynowa jest, ale też są, o,
Costco. Hurtownia taka. Zamówienie. I za, tak. Mhm. Ale a, co ja chciałam dodać, to apteka jest właśnie ta fajna. Nie wiem, czy wszystkie są takie. Prawdopodobnie tak, że na przykład ja dzwonię do apteki i jeżeli moja recepta już tam jest na komputerze, to mówię, że ja bym chciała pobrać sobie ten i ten lek na następny miesiąc i że ja go chciałabym odebrać jutro. I oni biorą to zamówienie i po prostu jak ja wchodzę do sklepu na zakupy, to leki już są gotowe do odebrania. Także podchodzimy do okienka, pytają się o imię, nazwisko, datę urodzenia i e, leki są gotowe do pobrania.
ja. Bo przeważnie, przeważnie lekarz, jeżeli chodzi o takie leki, gdzie musisz je brać powiedzmy cał, co, codziennie, to lekarz przeważnie daje receptę na dziewięćdziesiąt dni czy tam na sto dwadzieścia dni.
No cały czas, ja.
I w momencie, jak my tą receptę oddamy właśnie, to oni już wiedzą, że to jest na sto dwadzieścia dni, a my możemy sobie tylko zamówić na trzydzieści dni albo na sześćdziesiąt dni i oni po prostu wtedy wiedzą, aha,
Na miesiąc, na trzydzieści dni. Zostało jeszcze tyle.
ja. I później, no bo po prostu nie, nie trzeba latać do, do lekarza co miesiąc, tylko lekarz wypisze na
Dokładnie.
Na pół roku i po prostu zobaczymy się za pół roku.
Na pół roku.
Jak nie ma innych problemów, to nie potrzeba się spotykać częściej.
No.
Co jest fajnego w aptekach, oni udzielają dużo informacji też o, o lekach i na temat różnych problemów zdrowotnych. Mają nawet klasy różne dla, tak, mają, dla ludzi na przykład z cukrzycą, ludzi z ciśnieniem.
Tak.
Yy, oferują takie klasy, informacje, jak zadbać o dietę, takie, takie tego typu rzeczy. Zawsze można się skonsultować z farmaceutą, jeżeli są jakieś pytania o leki. Dają w, w aptekach również szczepionki, na przykład na grypę dają.
Nie wszystkich, ale tak.
E, także bardzo są pomocni w aptekach. To, to tylko nie polega na samym wydawaniu leków, prawda?
Ja. Nie wszystkie apteki też są otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, ale są takie apteki w mieście. Także jeżeli na przykład byłaś w szpitalu lub na pogotowiu i lekarz na pogotowiu cię sprawdził i powiedział, wszystko jest z tobą, ok, ale potrzebujesz taki i taki lek i potrzebujesz go wziąć teraz, to są apteki, które są otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, tylko niestety trzeba tam do nich dojechać. Jak widzicie, niestety tutaj trzeba wszędzie jeździć samochodem, bo żeby to zrobić autobusem albo kolejką, albo tramwajem, to good luck. A teraz dojeżdżamy do takiego innego sklepiku, który też ma swoją aptekę, nie jest hurtownią, ale jest
No to jest taki duży, jeden z większych sklepów spożywczych właśnie. I on też ma aptekę, do której też czasami zajeżdżamy, jak potrzeba.
spożywczych, do których no akurat teraz podjechaliśmy po coś innego, ale tak nagrywamy, bo po prostu y, mieliśmy dużo rzeczy do, do załatwienia i po prostu ja nagrałem po kolei wszystko tak jak leci, a, te, a chcieliśmy porozmawiać właśnie o służbie zdrowia.
Nie. Mm.
Także nie wiem, czy macie jakieś pytania, ja nie wiem, czy będę <laughs> w ogóle odpowiadał. No, na pewno jakbyście jakieś komentarze dali i mielibyście jakieś pytania, jak mogę odpowiedzieć albo możemy odpowiedzieć, to odpowiemy.
Mm.
Ale tak, generalnie chcieliśmy powiedzieć, jak to u nas w prowincji Alberta wygląda. Poza tym może jeszcze możemy powiedzieć to, że w Albercie nie ma żadnych ekstra premium, które musisz zapłacić jako podatek, żeby mieć służbę, służbę zdrowia za darmo.
No, dojście do służby zdrowia, tak.
Było w dziewięćdziesiątych latach, każda rodzina musiała chyba zapłacić osiemset czy dziewięćset dolarów na rok za dostęp do tej tak jakby darmowej kanadyjskiej służby zdrowia.
No, a
Tak, to była taka składka, to te, takie składki się płaciło, takie miesięczne albo roczne, takie, tak.
to była, o przepraszam, nie premia, tylko składka roczna, to była roczna ten.
A potem, ponieważ e, prowincja nasza była dosyć bogata, to potem to znieśli. Teraz całkiem sytuacja się zmieniła, więc prowincja już nie jest taka bogata, ale ludzie po prostu by się bardzo nie cieszyli, jakby te składki wróciły. Więc na razie to tak zostało i tak jest, ale ja widzę, że kończy się nam film.
No. A mówiąc jeszcze chwileczkę, bo mówiąc o, o no, o czym?
O służbie zdrowia?
Pharmacy.
O, o aptekach.
O aptekach. To teraz podjeżdżamy do takiej specjalnej apteki. O, tutaj.
A to jest dla ciebie apteka.
<laughs> To jest apteka z piwem. Um, <laughs> no co chciałeś mówić?
No tak, no nic, chciałam powiedzieć, że kończy się film i chyba będziemy musieli nagrać y, część drugą o służbie zdrowia, bo nie zdążyliśmy powiedzieć wiele innych rzeczy, które o szpitalach, o operacjach, o takich różnych rzeczach.
A co jeszcze chciałaś powiedzieć? O,
Także chyba czeka nas część druga. E, tym razem już będzie lato, będzie zielono.
ja właśnie. Miejmy nadzieję, że nie będzie dwa miesiące do następnego filmu.
Mam nadzieję, że się jakoś postaramy o szpitalach, o pogotowiu.
A to czego nie, o czym żeśmy nie mówili? O szpitalach, o pogotowiu.
Tak.
Okej. No dobra, to jeszcze część druga będzie.
To jeszcze powiemy.